Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. Dziś opowiem Wam niesamowitą historię wspaniałego człowieka, który w bardzo krótkim czasie zrobił coś, czego inni nie potrafiliby dokonać przez całe życie. Niestety ta historia nie ma szczęśliwego zakończenia, ale na pewno nauczy Was doceniać to, co w życiu najważniejsze. Ally Benat urodził się w Sydney w Australii szesnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Ludzie mówili o nim w czepku urodzony i rzeczywiście mieli w tym trochę racji. Rodzina Aliego nie była po prostu bogata. Jego rodzice mieli na koncie setki tysięcy milionów dolarów, które pochodziły z dochodów ich międzynarodowej firmy, której biura znajdowały się na całym świecie. Dzięki temu Ali nie wiedział, co to problemy finansowe, zawsze miał wszystko, co sobie wymarzył, a jego rodzice starali się dawać mu tylko to, co najlepsze. Chłopak kończył prestiżowe szkoły, nosił luksusowe ubrania i miał wypasione gadżety. Stać go było na luksusowy styl życia, a kiedy skończył studia, od razu miał kapitał na rozpoczęcie własnego biznesu. W wieku trzydziestu trzech lat był już właścicielem dużej firmy energetycznej. Ali był młodym, prężnym biznesmenem, osiągającym duże sukcesy i reprezentował lokalną elitę. Miał dosłownie wszystko, czego pragną ludzie w jego wieku, a nawet więcej niż wielu z nas kiedykolwiek osiągnie. Piął się po ścieżkach kariery, aż w końcu jesienią dwa tysiące piętnastego roku zaczął marnować swój czas tak jak wielu innych bogatych ludzi. Późno zwlekał się z łóżka, często spotykał się z przyjaciółmi, imprezował i trwonił całą swoją fortunę na lewo i prawo. Nigdy nie zastanawiał się nad tym, ile wydaje w klubach i drogich restauracjach. Niczego sobie nie żałował. Jego Rolexy kosztowały każdy po sześćdziesiąt tysięcy dolarów, a miał ich naprawdę sporo, nie wspominając nawet o szybkich samochodach, które były jego prawdziwą pasją. Koszt jednego Ferrari Spidera wynosił ponad sześćset tysięcy dolarów, a mężczyzna posiadał ich kilka w różnych kolorach i wersjach. Szafy jego domu pękały w szwach. Ali chodził tylko w ubraniach od projektantów i nosił buty tylko i wyłącznie od Louis Vuittona. Ogromne apartamenty, piękne modelki i wakacje w luksusowych resortach. Czego chcieć więcej? Ale jesienią dwa tysiące piętnastego roku Ali zrozumiał, że nie wszystko da się kupić, a to, co materialne, daje nam tylko namiastkę prawdziwego szczęścia. Któregoś razu chłopak źle się poczuł i poszedł na badania lekarskie, szukając przyczyny swoich dolegliwości.
Lekarze wykryli wtedy u niego straszną chorobę, która pojawiła się jakby znikąd. Ali zachorował na raka złośliwego, którego rozwój osiągnął już czwartą fazę. Lekarze smutno kiwali głowami i rozkładali ręce, twierdząc, że Aliemu zostało na ziemi bardzo niewiele czasu. Według ich prognoz miał żyć jeszcze tylko około siedmiu miesięcy. Oczywiście, mając ogromne zasoby finansowe i odpowiednie warunki, mężczyzna mógł natychmiast rozpocząć leczenie, ale nie zrobił tego. Szybko zdał sobie sprawę, że nie ma szans na wyleczenie. Nie chciał spędzać ostatnich dni swojego życia w szpitalu. Nie chciał też wydawać pieniędzy na wyniszczającą chemioterapię. Nikt z nas nie wie, co zrobiłby na jego miejscu. Pewnie niektórzy robiliby wszystko, by ratować swoje życie, ale Ali zdecydował się zrobić coś zupełnie innego. Jak sam mówił, któregoś razu, kiedy siedział wieczorem sam przy ognisku, zdał sobie sprawę, że przez trzydzieści lat swojego życia nie zrobił nic znaczącego. Nic, co zostawiłoby po nim ślad i pomogło światu. Zdałem sobie sprawę, że moje dotychczasowe życie skupiało się na rozrywkach i przyziemnych przyjemnościach, że zwyczajnie traciłem czas zamiast skupić się na realnej pomocy ludziom i próbach ich uszczęśliwiania. Wiadomość o śmiertelnej chorobie kompletnie zmieniła jego światopogląd i zachowanie. Zdecydował się sprzedać swoją firmę, wszystkie samochody, zegarki, buty, ubrania, domy, a pieniądze przeznaczyć na pomoc potrzebującym. W tym celu znalazł wiele fundacji charytatywnych na całym świecie i postanowił zacząć zupełnie inne życie niż to, które wiódł dotychczas. A wszystko po to, by w momencie śmierci spojrzeć w przeszłość i uznać, że jego życie miało sens. Okazało się, że przez te kilka miesięcy był w stanie osiągnąć znacznie więcej niż udało mu się wcześniej przez trzydzieści lat. Najpierw Ali pojechał do Afryki, po czym odwiedził aż sto innych krajów na całym świecie. Wszędzie wyruszał z misją charytatywnej pomocy najbiedniejszym i pokrzywdzonym. W miejscach, które odwiedził, powstały nowe szkoły, a wszystko dzięki funduszom z jego własnej kieszeni, które pozwoliły na edukację tym, których rodziców nigdy nie byłoby stać nawet na podstawowe wykształcenie. Dzięki temu dał szansę na nowe, lepsze życie tysiącom ubogich dzieci. Jednym z jego projektów był hostel dla sierot na sześćset osób ze wszystkimi udogodnieniami. Ali próbował być wszędzie tam, gdzie potrzebowano pomocy. Robił wszystko, co w jego mocy, by wyciągnąć rękę do ludzi, których nawet nie znał. W najbiedniejszych rejonach, gdzie do dziś pomimo dwudziestego Wieku setki ludzi cierpi z braku wody pitnej, rozpoczął pracę nad budową dziesiątek studni głębinowych. Z pomocą jego pieniędzy powstały szkoły, meczet, szpital i wiele, wiele innych. A trudno sobie nawet wyobrazić liczbę osób, którym dzięki swojej pomocy uratował życie lub przynajmniej znacznie poprawił jego komfort. Przyjaciele Aliego śmiali się z niego, że jest milionerem bez milionów, ale taka była prawda. Mężczyzna pozbył się całego majątku na rzecz biednych i schorowanych ludzi żyjących w nędzy. W jednym wywiadzie wyznał: kiedy jesteśmy zdrowi i szczęśliwi, rzadko myślimy o innych i nie skupiamy się na tym, jak wielką wagę ma czas. Pozbyłem się zegarków, samochodów, a nawet ubrań. Oddałem wszystko, co miałem, bo chciałem opuścić ten świat bez żadnych rzeczy materialnych, ale za to z czystym sumieniem. Co ciekawe, Ali nazwał raka, który wyniszczył jego organizm, prezentem od Boga, który zesłał mu chorobę, by mógł poznać prawdziwy sens życia. Dopiero wtedy zrozumiał, że bogactwo to tylko narzędzie do pomocy innym. Przyznał się, że dopiero kiedy zachorował, zaczął doceniać małe gesty i radości, których nigdy wcześniej nawet nie zauważał, jak na przykład podanie biednemu dziecku leku ratującego mu życie, albo możliwość napojenia wodą dziecka przez matkę, albo ojciec, który ma pracę i dzięki temu jest w stanie zapewnić swojej rodzinie godny byt. Ostatnie dni Ali spędził w szpitalu, gdzie nagrywał filmy, w których opowiada o swojej wewnętrznej przemianie, o dobroci, miłości, o współczuciu oraz koniecznej pomocy bliźniemu. W ostatnim filmie wykończony chorobą mówi: postaw sobie cel, stwórz projekt, który pozwoli ci iść naprzód, czyń dobro i dziel się z tym ludźmi na całym świecie. Pamiętajcie, że wszyscy kiedyś umrzemy, a to, co zostawimy po sobie na ziemi, to nasze dobre uczynki. Film natychmiast zyskał miliony wyświetleń. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku Ally Benat opuścił ziemski świat. Pomimo prognoz lekarzy, którzy w momencie zdiagnozowania dawali mu jedynie siedem miesięcy życia, żył jeszcze ponad dwa i pół roku. Pochowano go w rodzinnym mieście Sydney w Australii. Na jego pogrzeb przyszło tak wielu ludzi, że policja musiała zablokować ulicę. Tysiące ludzi, którzy nawet go nie znali, przyszli, by pożegnać jego piękną duszę. Od jego śmierci minęły już ponad dwa lata, ale Ali nadal przynosi ludziom radość i zmienia los tysięcy na całym świecie. Jego fundacja nadal prężnie działa. Budowane są szkoły, szpitale i sierocińce, a do potrzebujących płyną środki czystości, jedzenie i ubrania.
Wszystko, co zrobił dla innych, na zawsze pozostanie w sercach wielu, którzy często mówią, że tak długo jak trwa pamięć o nim, tak długo pozostanie wśród nas. Być może ta historia multimilionera będzie pięknym przykładem dla każdego z nas, jak należy żyć nie tylko dla siebie, ale też dla innych, zwłaszcza tych, którzy borykają się z problemami finansowymi, bo pieniądze to tylko papierki, których nie weźmiemy ze sobą po śmierci, a przecież nikt z nas nie wie, kiedy przyjdzie nasz czas na pożegnanie. Kochani, podzielcie się tą historią ze znajomymi i napiszcie w komentarzach, czy wam się podobała. Dzięki temu więcej ludzi ją usłyszy i pozna historię Aliego. Klikajcie też w karty na końcu ekranu. Pozdrawiam!